Yo, witajcie w trzecim odcinku Rap Kuriera, w którym podsumujemy sobie kolejne rapowe premiery. Wraz ze mną dzisiaj w studiu dziennikarz muzyczny, na którego Polska nie zasługuje, czyli niezawodny Łukasz Rafałowicz.
Dzień dobry, witam, a obok mnie, jak zwykle, niezastąpiony, niezwykle charyzmatyczny człowiek, którego włosy zmieniają się jak pory roku, Kamil Kluj.
Witam serdecznie, dziękuję za to piękne przywitanie. Zaczniemy sobie od płyty będącej kompletnym przeciwieństwem numeru P Z, bo P Z miał taki sen, że ma nad wodą dom, a Kubi producent yy, nagrał płytę, która nosi tytuł Sen, którego nigdy nie miałem. Yy, Łukasz, no co możemy o tej płycie powiedzieć? O tej drugiej płycie Kubiego producenta, płycie producenckiej, zaznaczmy, która jest w Rap Kurierze swego rodzaju wyjątkiem.
Jest w Rap Kurierze swojego rodzaju wyjątkiem. <clears throat> Myślę, że też jest takim wyjątkiem, jeżeli chodzi o cały proces jej powstawania, bo jest to płyta, na którą dosyć długo czekaliśmy. Jest to płyta, której premiera była dosyć długo przekładana. Jest to też płyta, która no niestety mnie troszkę zawiodła. Oczekiwa- oczekiwałem bardzo dużo od Kubiego.
Pod jakim kątem cię zawiodło?
Wiesz co, zawiodło mnie pod tym kątem, że przesłuchując tą płytę, jak już dostałem wszystkie single naraz, to zdałem sobie sprawę, kurczę, najlepsze już wyszło.
Też takie trochę miałem wrażenie, bo dla mnie osobiście najlepszym numerem dalej po premierze płyty pozostaje Woda Księżycowa yy, oraz Pusty Pokój, ale płyty diamentowe. To też było, to też, też był singiel, tak? Z tego co pamiętam.
Tak, to też był singiel i myślę, że właśnie tak jak mówisz o, yy, o Wodzie Księżycowej, no to Woda Księżycowa była najlepiej streamowanym utworem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
No i co by nie mówić, ciężko było to przebić, jeżeli wydało się singiel z takim rozmachem, no to reszta płyty gdzieś tam z automatu wiadomo, że pozostanie w cieniu tego singla. Natomiast co warte uwagi przy tej płycie, to zaskakujące eksperymentalne połączenia, na które Kubi się zdecydował. Między innymi młody Korden z Belmondo, Zeamsone z Young Leosią, czy Kini Zimmer z Kolsami i Erykiem Moczko. Jak ty się zapatrujesz na takie eksperymental- eksperymentalne wariacje?
To jest rzecz, którą mnie Kubi nie zawiódł. Wiedziałem, czego się spodziewać jednak po ostatniej jego płycie producenckiej osiemnaście plus. Powiem szczerze, że naprawdę zrobiło na mnie wrażenie to, jak skomponował się chociażby Eryk Moczko i Kasia Skos, jak komponował się Belmondo z Młodym Kordenem, co jest w ogóle jakimś surrealistycznym połączeniem dla mnie, ale szczerze, może zabrzmi jak wariat, ale te, tego Młodego Kordena mi się dobrze słucha. Po prostu dobrze mi się słucha w tym kawałku Młodego Kordena.
Osobiście miałem tak samo. Uważam, że zestawienie dwóch tak barwnych postaci jak Młody Korden oraz Belmondo nadaje tej płycie kolorytu i tylko <laughs> podbija jej wartość. Ja osobiście uważam, że goście na tym albumie zostali dobrani świetnie. Jest to zbiorowisko mocnych i bardzo medialnych ksyw.
Co jeszcze? Produkcyjny, produkcyjnie bardzo wysoki poziom, jednak moim zdaniem tutaj akurat bez zaskoczeń. Jest to brzmienie typowe dla Kubiego producenta. Słuchając tych numerów, raczej nawet bez patrzenia w kredyty, byłbym się w stanie domyślić, że jest to Kubi, ewentualnie wymieniłbym go jako jednego z trzech producentów, do których ten beat może należeć. Czuć w tym jego rękę.
Tak, zgodzę się z Tobą, uważam, że y, zrobił taki lekki tribut dla osób, które słuchały osiemnaście plus. Zaprosił chociażby po raz kolejny Wica i Kosę. Swoją drogą ten kawałek bardzo mi się podobał, gdzie na ficie pojawił się y, Waewistik. Naprawdę świetny utwór, świetny wokal Waewistika. Y, no, pojawiło się parę artystów, którzy byli wcześniej, ale jest też trochę świeżości. Mamy nowy, nowy, nie nowy, no bo jednak pojawił się już w tym roku, duet Szpaka z Multim, który jest moim zdaniem bardzo fajny i w sumie chciałbym się Ciebie zapytać, czy uważasz, że jest to, czy Metropolia jest lepsza od Młodego Mansona?
Ja uważam, że młody Manson, z uwagi na to, że to był pierwszy numer, który panowie wydali razem, był bardziej rozdmuchany i bardziej medialny, no i osobiście też siedzi mi bardziej. Natomiast jak, jak już przy Szpaku jesteśmy, to ja bym osobiście zwrócił uwagę, że na całej płycie Szpaku pojawia się aż w trzech numerach, więc jego rola jest tutaj bardzo duża i też czuć przez to bardzo duże zaufanie ze strony Kubiego producenta do Szpaka, czuć taką bardzo dużą więź między panami, przez co Kubi poświęcił Szpakowi aż tyle miejsca na swoim wydawnictwie.
Tak, myślę, to widać, że jednak Kubi wydał y, nie jedną płytę ze Szpakiem. Mamy chociażby Uzumaki, Forma Ostateczna, Dzieci Duchy też były wydane pod wydawnictwem y, Kubiego producenta, można powiedzieć. Y, wiesz co, uważam, że czuć między nimi taką naprawdę dobrą chemię. Spodziewałem się, że Szpaku pojawi się aż w tylu utworach. Może niekoniecznie, że pojawi się jeszcze w utworze z Multim, co mnie dosyć pozytywnie zaskoczyło. Natomiast jeżeli chodzi już o całokształt płyty, to też chciałbym spojrzeć na to z takiego oka troszkę bardziej wykonawczego, no bo jednak to nie jest typowa płyta rapera, gdzie jednak najważniejszy jest głos, tylko ważne jest też to, jak te nuty się skomponowały pomiędzy sobą. Myślę, bardzo fajną rzeczą jest to, że każda piosenka jest jakby początkiem kolejnej, że czuć taką y, synergię pomiędzy tymi piosenkami, taką ciągłość.
Taką ciągłość pomiędzy nimi czuć, tak?
To jest rzecz, która często przewijała się chociażby w twórczości Problemu. Bardzo dobrze mi się słuchało płytów, płyt Problemu, chociażby bardzo dobrze mi się słuchało Grand Zero, Grand Zero Mixtape. Świetna płyta, jeżeli chodzi od pierwszej do drugiego, do trzeciego, do czwartego utworu. Wszystko układa się troszkę jak takie domino i więc chcemy polecieć z tym dominem i poczuć tą płytę od początku do końca. I to bardzo dobrze wyszło Kubiemu.
Ale ja uważam, że to jest na tle innych płyt producenckich dość duży wyjątek, bo ja osobiście fanem producenckich płyt nie jestem, z tego względu, że dla mnie to jest taki totalny rozgardiaż przeważnie, taka totalna mieszanka wszystkiego, często bogata w zwrotki lub refreny, z których artyści zrezygnowali przy tworzeniu swoich solowi, solowych wydawnictw i po prostu stwierdzili, że a, na przykład zaprosił mnie jakiś Dims, tutaj jakiś Kubi, to mu rzucę zwrotkę, której jakby sam bym na album nie wrzucił, nie? A tutaj mam wrażenie, że tak nie jest. Mam tutaj wrażenie, że tak jak powiedziałeś, ta płyta jest spójna właśnie w tej warstwie muzycznej i potem pomimo, że Numery są dość rozbieżne tematycznie, one się jakoś tak ze sobą łączą. Także tutaj Kubi mnie tym akurat kupił. No ta, jak tak jak mówiłem, ta płyta moim zdaniem jest bardziej eksperymentalna niż osiemnaście plus. Natomiast czy jest od niej lepsza? Nie wiem. Osobiście nie wiem, jakie jest twoje zdanie. Ja uważam, że są gdzieś tam na równi te płyty.
Ja uważam, że jest to kolejna płyta, która potrzebuje trochę czasu. Mam wrażenie, że gdy wyszło osiemnaście plus, też nie każdy patrzył na to tak, tak optymistycznie i tak, yy, że tak to powiem, pozytywnie, że ta płyta po prostu była dobra, ale mam wrażenie, że to jest płyta, która bardzo zyskiwała z czasem, że pojedyncze utwory takie właśnie jak chociażby Superman, jak chociażby Pracownik Roku z Kazem Bałaganem, który jest wybitny, zyskiwały bardzo dużo z czasem i to mam wrażenie, że płyta Kubiego wydana właśnie w grudniu może być kolejną płytą, która będzie zyskiwała z czasem, że pojedyncze single będą zyskiwały dopiero po jakimś czasie odsłuchania, dopiero kiedy tak się w nie troszkę zaznajomimy.
Mhm. Jak już przy Kazie jesteśmy, to warto zaznaczyć, że po raz kolejny Kaz położył mega fajne zwrotki na producenckiej płycie Kubiego, bo Szluk Prawdy, tak dobrze mówię?
Szluk Prawdy, dokładnie, no.
Szluk Prawdy jest kawałkiem, myślę, porównywalnie dobrym, co Pracownik Roku.
Wiesz co, no ja mam bardzo duży sentyment do Pracownika Roku i nie powiem, że jak wychodził Pracownik Roku, to uważałem, że jest to jeden z najlepszych utworów, jakie kiedykolwiek K B, K B, przepraszam, K B jakby, do K B jeszcze wrócimy pewnie nieraz w y, Rap Kurierze, natomiast jest to jeden z najlepszych utworów, jakie wydał Kaz Bałagany.
Do pracownika.
No po prostu wybitny beat, wybitna liryka, to wszystko tak wpada w ucho, że czujesz się, jakbyś wszedł do statku, który żegluje po jakimś niesamowicie pięknym oceanie i dosłownie odpływasz. I powiem szczerze, że tutaj mam wrażenie, że beat jest naprawdę super. Kubi po prostu y, zrobił świetne podwaliny pod to, żeby Kaz dołożył świetną zwrotkę. Może troszkę się zawiodłem, natomiast po czasie, jak już odsłuchałem ten utwór ileś razy, to uważam, że jest on jakoś tam trafiający do ucha, natomiast do Pracownika Roku moim zdaniem nie ma on takiego podejścia.
Powiedziałeś, Łukasz, o tym statku i myślę, że to jest idealny moment, by przejść do kolejnej płyty, którą sobie dzisiaj chciałem z tobą omówić, bo y, album Depeche Mode y, grupy Slums Attack, y, Peja i D J Decks jest takim statkiem kosmicznym, który zabiera nas do lat dziewięćdziesiątych. Panowie pogodzili się po latach i super, bo jest to legendarna grupa, legendarny duet, który jak najbardziej powinien dalej funkcjonować. Płyta swoim brzmieniem przenosi nas do lat dziewięćdziesiątych. Panowie pokazują, że w czasach zdominowanych przez trap, rage i drill można nadal robić solidny, oldschoolowy rap. Takie brzmienie wbrew pozorom może podobać się młodemu odbiorcy, bo nie wiem, czy zauważyłeś, ale ostatnio old school ma znowu tendencję wzrostową.
Tak myślę, że ludzie są troszkę przebodźcowani tym new schoolem i wręcz łakną takiego takiego, takich trochę korzeni rapu, to czym rap tak właściwie zawsze był.
Ja mam takie swoje dwa typy, skąd to może wynikać. Po pierwsze, dla tego młodszego pokolenia, dla słuchaczy z pokolenia alfa, powiedzmy, tych urodzonych po dwa tysiące dziesiątym roku, którzy rapowo gdzieś tam wychowywali się na Okim, Young Igim, na O co chodzi, na Żabsonie. Odkrycie takiej muzyki, paktofoniki, Pei, Ostrego, może też P Z, jak ostatnio mieliśmy tutaj przykład wiralu Domu nad wodą, ale już zostawmy to.
Zostawmy.
Może być po prostu atrakcyjne pod tym kątem, że jest to dla nich coś nowego, a my jako ludzie, gdy odkrywamy coś nowego, no to zawsze jest to dla nas przeważnie atrakcyjne. To po pierwsze. Po drugie, dzieci, które przychodziły na świat po powiedzmy dwa tysiące dziesiątym roku, no to są dzieci wczesnych milenialsów, tak? Którzy sami rapowo wychowali się na właśnie wspomnianym P Z-cie, Pei, Ostrym, a odkrywanie przez dzieci muzyki pokolenia swoich rodziców też jest ciekawą rzeczą, no bo na przykład nie wiem jak ty, ale ja osobiście, będąc, będąc ciut młodszym, lubiłem sobie sprawdzać utwory, na których się wychowali moi rodzice.
No tak, ja na pewno tak samo jak ty, tylko bardziej jednak nie był to gdzieś rap, tylko ta stara muzyka taka elektroniczna, może czasami te polskie brzmienie typu jam, niekoniecznie rap, bo jednak moi rodzice nie do końca słuchali rapu, ale no jednak ta, ta muzyka odwarła nas troszkę taki, taki jakby to powiedzieć, taką dużą bliznę i dzięki temu przede wszystkim troszkę przedefiniowała nasze gusta muzyczne moim zdaniem.
Mhm. Wracając do samego Pei yy, i do albumu Depeche Mode, yy, Peja pomimo przeogromnej kariery, po, pomimo tego, że yy, zaszedł w rapie naprawdę, naprawdę wysoko i daleko, yy, czuć na tej płycie, że dalej jest głosem ulic i głosem warstwy społecznej, z której się wywodzi. Słuchając Depeche Mode można o-, naprawdę odnieść wrażenie, yy, że pomimo spędzenia na scenie trzech dekad, nadal potrafi patrzeć na życie oczami małolata, który nie ma pieniędzy ani perspektyw i widać, że pamięta skąd pochodzi, jak zaczynał i ma do tej przebytej przez siebie drogi naprawdę ogromny szacunek. Moim zdaniem też na płycie są bardzo trafione gościnki, które się bardzo wpisują w klimat. Slums Attack, Bas Taipan, Gandhi Ganda, pięć dwa Dębiec, Kobra oraz młody zawodnik z Lubonia, Soulart. Propsy dla Pei za danie chłopakowi szansy.
Wiesz co, i teraz y, poruszyłeś ciekawy wątek, chciałbym się ciebie zapytać, bo tak jak w ostatnim odcinku rozmawialiśmy o Paluchu, o tym jak Paluch się starzeje, o tym, że Paluch nie jest już tym takim starym dziadkiem, który jest zafiksowany na polityce, który musi przekazywać te swoje wartości i nikt nie ma prawa mieć innych, po prostu jego świat jest najważniejszy, światopogląd i w ogóle, że jakby płynie z tymi swoimi wartościami i potrafi je przedefiniować. I chciałbym się zapytać, czy Peja dobrze się starzeje, bo to, tak jak mówiłeś, jest osoba, która na tej, na tej scenie rapowej jest już kupę lat, która jest, no dosłownie takim dziadkiem, zjadła zęby po prostu na no, kupie, kupie kawałków. Chciałbym się zapytać ciebie, jak według ciebie to wygląda?
Wiesz, przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, że spora część raperów z pokolenia Pei gdzieś tam w latach dwa tysiące dziesiątym piętnastym przepadło kompletnie, gdy rap wdzierał się do mediów, gdy stawał się taki bardziej mainstreamowy, oni nie potrafili się w tej rzeczywistości odnaleźć. Peja jest na scenie już trzy dekady i dalej działa bardzo prężnie. Przetrwał D-, beef z T D, przetrwał y, potem przemiany na scenie właśnie związane z wejściem new schoolu, trapu i tak dalej. Y, I co? I moim zdaniem Peja, pomimo że naj-, najbardziej kojarzy się z tymi oldschoolowymi numerami, które są klasykami, yy, od czasów, gdy otworzył się na troszkę nowsze brzmienia, gdy znowu zaczął zapraszać na swoją płytę chociażby Beteo, Young Igiego, też Kaza Bałaganę, yy, myślę, że znowu zaczął się na tej takiej najbardziej mainstreamowej scenie liczyć i trafiał do bardziej współczesnych odbiorców, do, znaczy do, do młodszych odbiorców, bo i wyszedł poza taką swoją strefę y, słuchaczy, którzy pamiętają go z tamtych lat. Ja uważam, że starzeje się bardzo dobrze. Y, Jak widzę jego koncerty, też ogromny szacun za to, że leci bez hypemana, ogromny szacun za to, że leci bez playbacku. Te koncerty mają naprawdę klimat dawnych lat i to jest godne podziwu. Także odpowiadając na, na twoje pytanie, tak, starzeje się bardzo dobrze.
Czyli mamy takiego unikalnego rapera, unikalny styl koncertowania, nie polegający na tym, że y, dosłownie śpiewa co trzecie, co czwarte słowo, resztę daje tłumowi, a sam po prostu buja się do tego i zgarnia pieniądze. Tylko jest to rzeczywiście gość, który żyje tą muzyką i dlatego mam wrażenie, jest długowieczny i jego czas jest nieograniczony.
I w tym momencie możemy przejść do kolejnego poznańskiego rapera, który powiedziałbym, że przeżywa swoją drugą młodość, ale mam wrażenie, że ta jego pierwsza młodość nigdy się nie skończyła. Mianowicie Słoń i jego epka, to jest epka, tak? Tak.
To jest epka, tak.
Zero absolutne dwa zero. Moim zdaniem Słoń jak zawsze tutaj pokazał, że jest w formie. Trzyma się swojej horrorowo-komediowej stylistyki. Mamy tutaj storytelling, bragę, mamy numer z ważnym przekazem, jakim jest gry i przemoc, gdzie Słoń wstawia się za dzieciakami grającymi w gry, które często według wielu rodziców są przyczyną, jak sam Słoń mówi, niesłusznie osądzane, agresywnych, patologicznych zachowań. Pozytywny raper Wojtek rzuca nam tutaj nieco inne światło na sprawę i pokazuje, że zły przykład może płynąć z nieco innych źródeł niż tylko ekran monitora.
Tak, myślę, że to jest też taki problem, który po, po, po części dotyczy nas, no bo my jednak wychowaliśmy się w czasach, kiedy te gry zaczynały tak brać na znaczeniu i no niektóre strzelanki y, według niektórych rodziców były uważane, że nas zachęcały tak właściwie do przemocy, do wszystkiego. Super, że Słoń robi tribut w tym kierunku, ale tak jak rozmawialiśmy o długowieczności w kwestii Pei, tak mam wrażenie, że Słoń to po prostu odblokował jakiś lek na długorapowość. To jest na nieśmiertelność rapową.
Na nieśmiertelność rapową.
To jest człowiek, który zażył pigułkę, dzięki której naprawdę nieważne co on wyda, rob-, zrobi to w takim stylu, zrobi to z takim hookiem, że po prostu cały czas jest o nim głośno. Jest to raper wybitny na naszej scenie I myślę, wybitna jest też jego osobowość, bo to jest gość, który tak właściwie pojawia się wszędzie. Mamy go w podcastach u żurnalisty, mamy go w podcaście FOMO. To jest człowiek, którego się wybitnie słucha i mam wrażenie, że ta jego ciekawa osobowość, która cały czas jest jak taka niezbadana książka, jest jak książka, która nie wiemy ile ma stron, no bo ta książka jest cały czas pisana. Mam wrażenie, że to jest wielka zaleta u niego i dzięki temu ta jego muzyka się po prostu nie starzeje i jest, y, potrafi się dostosować do nowych czasów.
Też pochwalił się ostatnio w którymś z wywiadów, że przechodził trochę podobną drogę, co my w nieco młodszych latach, bo studiował dziennikarstwo. I skończył dziennikarstwo, robiąc, z tego co pamiętam, pracę licencjacką na temat subkultur. Także, także też tutaj bardzo mocno hip-hopowe korzenie przełożyły się na jego studiowanie. Sama epka jest, jest elementem kampanii promocyjnej gry Mit R P G.
Tak.
Natomiast tutaj jakby w, w grę już nie będziemy wchodzić. Ja bym zwrócił szczególną uwagę na numer o kurcze, a właściwie na klip do tego numeru, bo <laughs> moim zdaniem jest on nagrany trochę w kontrze do raperów biorących na klip półnagie modelki, prężące się na tle wypożyczonych samochodów. Słoń na tym klipie siedzi przy stole w towarzystwie sympatycznych starszych pań i jak widać świetnie się przy tym bawi. Niesamowicie dobra energia bije z tego klipu. No wiesz, kaflowy piec, serwetka, filiżanki sprawiają, że niby słuchamy horrorcore'u, a jednak czujemy się jak u babci na herbatce. I w ogóle te panie są niesamowite, bo słoń tam nawija, no jakiś tam, no już nie będziemy cytować, nie? Wiadomo, tam się kre-, ta, tam się krew leje litrami, nie?
Lepiej nie, bo nas zdejmą.
A te panie się po prostu uśmiechają, tańczą wokół stołu, wokół tej, tej <laughs> wokół tego dzbanka z herbatką. Niesamowite to jest.
Tak, jest to niesamowite i jest to kolejna epka, kolejna muzyka Słonia, która musi wybitnie latać na koncertach. Ten refren w kawałku o kurcze, tak właściwie w Thunderbolcie tak samo refren, to po prostu to tak będzie dobrze grało na koncertach. Szczerze, jako osoba, która pójdzie na koncert Słonia, nie jestem taką, ale jakbym miał pójść na koncert Słonia, no to tak bym się tym jarał, bo gościu daje piosenki, bo naprawdę on daje taką muzykę, która nie dość, że lirycznie jest po prostu genialna dla osób. On, on jest gościem, który trafia w swoich słuchaczy i trafia w ludzi, którzy go nie słuchają. Po prostu to nie jest chłop, który się zamyka. On cały czas jakby próbuje coś nowego.
Mhm.
Mimo że to jest cały czas horrorcore, no to jest to zrobione w takim ciekawym, yy, w takim ciekawym wydaniu. Tak jak mówisz, mamy na klipy takie piękne, potulne panie, a jednak tekst jest po prostu obrzydliwy, <laughs> ale ta obrzydliwość dzięki temu jest przykryta. I to jest po prostu piękny zabieg. I to jest, no to tylko świadczy o tym, jak kreatywnym artystą, jak kreatywnym człowiekiem jest Słoń.
Ja tak powiem, kończąc wątek Słonia, że tutaj idealnym opisem jego twórczości będzie wers Louisa Villaina ze wspólnej płyty z Avim, że nie sposób, inaczej, można go nie lubić, ale nie sposób ignorować, bo uważam, że tutaj jeżeli ktoś naprawdę jest słuchaczem rapu, który, no inaczej, jeżeli jesteś słuchaczem rapu, to powinien, powinieneś też, też zwracać uwagę na tekst.
U Słonia ten tekst stoi na naprawdę wysokim poziomie, co po raz kolejny udowodnił przy okazji tej epki. No jeżeli ktoś stwierdzi, że Słoń jest lirycznie słaby, no to po prostu jest moim zdaniem ignorantem.
Słoń pokazuje, jak o nieprzyzwoitych rzeczach mówić w nieprzyzwoicie dobry sposób.
Przejdziemy tutaj sobie dalej do kolejnego rapera. Chodzi mi o Sariusa, który w grudniu wydał swoją płytę wspólnie z Pawbeatsem.
Sam konspekt tej płyty jest świetny. Tak właściwie praktycznie każdy kawałek na tej płycie kończy się znakiem zapytania. I tak jak Sarius przedstawiał, Sarius i Pawbeats przedstawiali, jak ta płyta była tworzona, to była, była ona tworzona tak, że wyjechali sobie w góry, rozmawiali z ludźmi, którzy żyli w górach, którzy yy, tak właściwie są takimi typowymi góralami i próbowali, zadając sobie to pytanie, jakby spojrzeć też z, yy, z trzeciej osoby, ze swojej osoby i z perspektywy osoby, która żyje w całkowicie innej rzeczywistości. I to jest świetne i bardzo mi się podoba też konspekt tego, że tak właściwie mamy same znaki zapytania i jeden utwór, który nie jest znakiem zapytania. Jest to taka odpowiedź na pytanie, które zadał sobie Mariusz. Tym otworem jest tytuł Wszystko mogłem zrobić lepiej. Mamy jednak taką tutaj samorefleksję i mam wrażenie, że o to chodziło w tym albumie, że cały album jest bardzo samorefleksyjny i przez to, że jest taki samorefleksyjny, jest troszkę spokojniejszy, bardziej stonowany, nie odbił się takim y, szerokim echem jak poprzednie albumy Sariusa.
Pytanie, co w swojej karierze Mariusz mógł zrobić lepiej? Ja uważam, że to jest bardzo samokrytyczne podejście. Wiesz, patrząc na całą karierę Sariusa, na to, jakie zasięgi mógłby generować ze swoim talentem, może ma trochę racji w tym, może rzeczywiście mógł swoją karierę nieco inaczej prowadzić. Natomiast czy przespał swoje pięć minut? Ja uważam, że nie. Ja uważam, że zyskał rozgłos, na który zasługuje. Czy mógłby go mieć więcej? Oczywiście, że mógłby mieć. Natomiast myślę, że nie powinniśmy rozpatrywać Sariusa jako niedocenionego rapera. Co do samej płyty, no tak, tak jak powiedziałeś, jest to płyta koncept, która moim zdaniem nie trafi do każdego. Jak mówi sam tytuł, powinna ona, ona trafić głównie do dorosłych odbiorców, jednak osobiście, jako ktoś, kto od dziecka uwielbia konceptualne albumy, nie zastosowałbym się do tego ograniczenia i jadąc autobusem do liceum w wieku szesnastu lat na pewno bym tę płytę odpalił, żeby ją sprawdzić. Mam szczerą nadzieję, że część niepełnoletnich słuchaczy postąpiła dokładnie tak samo, jeżeli nie postąpiła, to że tak postąpi. I trochę powtórzę to, co powiedziałeś, że, że Sarius stara się znaleźć odpowiedzi na nurtujące go pytania dotyczące dorosłego życia. Szukając tych odpowiedzi, dzieli się ze słuchaczami masą swoich dojrzałych przemyśleń, dzieli się takim punktem widzenia, który wyrobił sobie na kanwie jego ostatnich życiowych doświadczeń, no do których z pewnością należały między innymi narodziny dziecka i stanie się ojcem.
Tak, <clears throat> tak, myślę, że wszystko mogło Mariusza dosyć przytłoczyć <clears throat> i czuć, że ta płyta jest naprawdę ciężka, bo Mariusz po prostu rozmawia o bardzo ciężkich rzeczach. Są to bardzo egzystencjalne kwestie typu yy, jak wyrazić ból, jak daleko jest niebo, jak dobrze żyć. Pytanie, na które każdy szuka odpowiedzi.
Mhm.
I tak jak mówiłeś, że po części tytuł płyty wskazuje na to, że jest to płyta dla dorosłych, tak mam nadzieję, że ta płyta będzie takim trochę kierunkowskazem dla młodych. Jak szukać odpowiedzi na te pytania.
Tak, bo jeżeli już y, mamy swoich idoli, z których możemy czerpać inspirację, to warto tę inspirację czerpać od najmłodszych lat i od <laughs> najmłodszych lat po prostu szukać odpowiedzi na to, jak dobrze żyć oraz na inne pytania, które Mariusz postawił na tym albumie. Tak podsumowując ten album technicznie, ja uważam, że jest bardzo dobry wokalnie i jest bardzo dużo śpiewanych partii od Sariusa, co nadaje płycie mega kolorytu, bo Mariusz swoim głosem, jako jeden z nielicznych polskich raperów, potrafi naprawdę zaczarować. Jego głos świetnie się komponuje z warstwą muzyczną od Pawbeatsa, którego też warto przy tym projekcie docenić, bo uważam, że nasz ulubiony bydgoski producent wykonał tutaj kawał świetnej roboty.
Tak, zgodzę się z Tobą. Uważam, że wybranie Pawbeatsa do takiego projektu było po prostu idealne, bo Mariusz jakby wybrał kierunek Pawbeatsowi, jak to ma wszystko wyglądać i dzięki temu, że ta płyta jest bardzo gitarowa, to ten głos Sariusa jest bardzo wyeksponowany i dzięki temu rzeczywiście można się skupić na tekście, a niekoniecznie na całej warstwie, na całej warstwie dźwiękowej. I bardzo mi się podoba to.
Dobrze, myślę, że jeżeli chodzi o Sariusa i o inne płyty, wyczerpaliśmy temat. Dziękuję Ci, Łukasz, za dzisiejszą dyskusję. Wraz ze mną dzisiaj w studiu o kolejnych rapowych premierach dyskutował Łukasz Rafałowicz.
Dziękuję za zaproszenie, a obok mnie jak zwykle niezastąpiony i charyzmatyczny Kamil Kluj.
Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków oraz do subskrybowania naszego kanału. Yo!
Elo!